Chrząszcz brzmi w trzcinie w Szczebrzeszynie. Udało się. Ale to nie o Szczebrzeszyn chodzi, tylko o projekt Chrząszcz brzmi w trzcinie, nie bez przyczyny. Zobaczmy zatem krótki film o chrząszczach.
Tam, gdzie leżą stare sosny i gdzie sterczą jeszcze ich wielkie pnie, nie może zabraknąć bogatka, miedziaka sosnowca. Poza naszym wzrokiem w szczelinach martwego drewna kryje się duży kusak, próchniaczek czarniawy. Kusaki zredukowały twarde pokrywy i łatwiej im przeciskać się przez ucha igielne próchna. Pójdźmy dalej. Po drodze spotykamy nosorożce rohatyńce, które śpieszą na gody w blasku księżyca. A dyląż wciąż niegotowy, by zmienić swoje życie. Za to kruszczyca złotawka nie ogląda się na nikogo i pędzi swoim tempem do dziupli w dębowej szczelinie. Na tym samym drzewie koziorogi dębosze myślą o rozmnażaniu. Jako dorosłe żyją zaledwie kilka tygodni, za to ich larwy drążą w drewnie korytarze i komnaty, nawet przez 4 lata.
Co się zaś tyczy cieśli, pozostanie ich słodką tajemnicą.
Piękny świat przyrody, świat chrząszczy w tym wypadku. Już się doczekać nie możemy lata, kiedy będziemy sami mogli obserwować tę przyrodę, a dzięki takim filmom, jak Państwo widzieli, możemy to zrobić już teraz w charakterze próby generalnej o takim projekcie, o którym już wspomniałam. Chrząszcz brzmi w trzcinie, nie bez przyczyny, i to film w ramach tego projektu zrealizowany. Opowiedzą nam dr Rafał Kurczewski, zastępca dyrektora do spraw ochrony przyrody i obszarów Natura 2000 Wielkopolskiego Parku Narodowego, a także doktor habilitowany pan Paweł Sienkiewicz, profesor Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu.
Dzień dobry.
Panowie, powiedzcie zatem o tym projekcie. Cóż dzieje się w ramach, poza tym filmem i tymi gadżetami, które Państwo, panowie tutaj przynieśli, o których za chwilę opowiemy.
Projekt się przede wszystkim zrodził ze wspólnej pasji do przyrody i chęci popularyzacji tej wiedzy, dlatego że społeczeństwo w coraz większym oderwaniu żyje od otaczającego nas świata, z którego jakby wyszliśmy do naszych miast i stąd się zrodził ten cały projekt wspólnie z Wielkopolskim Parkiem Narodowym.
Ale o co chodzi z tymi chrząszczami, które nie bez przyczyny brzmią w trzcinie?
No o to chodzi, że współpracujemy już lat kilka i tak pomyśleliśmy, że poza pracą naukową, którą realizujemy w obrębie parku i oczywiście ochroną przyrody, co za tym idzie, no należałoby troszkę wyjść na zewnątrz z tym tematem, bo to zwykle spotykamy się z krótkim hasłem robale. Nie chcielibyśmy, żeby wszyscy mówili robale, bo to dosyć pejoratywnie brzmi. To wspaniały świat, taki świat, który dla nas czasami jest światem obok, jakąś taką galaktyką, która jest obok nas, a przecież tam się toczy życie niezwykłe zupełnie. No chcieliśmy, żeby to się stało bliższym nam wszystkim. I bardzo mnie cieszy to, co pani na początku powiedziała, że nie możemy się doczekać, żeby wyjść i tą przyrodę podziwiać. Tutaj też w tym projekcie takie wyjście jest przewidziane, łącznie ze specjalnymi materiałami, które mają posłużyć temu, żeby włączyć w nasze działania, przede wszystkim działania takie badawcze, no właśnie społeczność szeroko rozumianą, nie tylko lokalną, ale wszystkich, którzy odwiedzają po prostu park i mają ochotę dowiedzieć się czegoś więcej, mają ochotę być uczestnikami po prostu tego procesu zdobywania wiedzy na temat przyrody parku.
Żeby zobaczyć, że chociażby tak przypuszczam, że tak będzie, żeby zobaczyć, że takie zmurszałe drewno to nie po prostu zmurszałe drewno, bo tam toczy się życie, które jest bardzo, bardzo cenne dla lasu, prawda?
No, bujny, tak jest. Tak jest.
Tam jest cały mikroświat, wiele gatunków, organizmów i też te To brzmienie chrząszczy tam również odbywa się nie bez przyczyny i w zasadzie mamy tam niejako powtórkę pewnych funkcji przyrodniczych, które te chrząszcze pełnią w całym tym mikroświecie martwego drewna. A więc tutaj pokazujemy też troszeczkę złożoność natury, która ostatecznie też bardzo istotnie wpływa na nasz dobrostan, na nasze życie. I aby to pokazać i troszeczkę pomóc włączyć w różne aspekty entomologii i koleopterologii, bo tak się nazywa ta część, ten dział poświęcony chrząszczom, przygotowaliśmy parę ciekawych materiałów, nie tylko film. To między innymi właśnie taki mini przewodniczek, który ma służyć właśnie poznaniu chrząszczy Wielkopolskiego Parku Narodowego. Oczywiście nie wszystkich gatunków, takich, które możemy ze szlaku zaobserwować. Jest to jednocześnie okazja do tego, żeby włączyć się do wspólnych badań naukowych. Bardzo często jest tak, że takie obserwacje społeczeństwa, które bywa w różnych miejscach, dają odpowiednią ilość informacji, żeby odkryć kolejne zagadki z życia tych owadów.
A co kryją te tajemnicze skrzyneczki?
A to zachęta dla najmłodszych. To
Edukacyjna zabawa, są puzzle, jest gra Memory.
Jakie piękne. Wszystko ekologiczne.
Tak.
A oczywiście ekologiczne i
naturalne.
To wszystko właśnie w ramach projektu, poza filmem, również kalendarz poświęcony chrząszczom właśnie, żebyśmy też mogli zerknąć na nie, a i poczytać na ich temat. Ja tylko dodam jeszcze, że przewodnik jest tak stworzony, że jest kilkanaście gatunków, które wybraliśmy jako najistotniejsze z naszego punktu widzenia i łatwe dość w rozróżnieniu. W środku znajdziecie Państwo lupkę po to, żeby można było się przyjrzeć czasem z bliska, bo to bywają małe zwierzątka. Uczymy wszystkich, że w terenie używa się ołówka, a nie długopisu, bo jak nam zamokną notatki, to długopis się rozjedzie, a ołówek zostanie. Poza kluczem w środku do rozpoznawania poszczególnych gatunków macie Państwo też takie miejsce, żeby prowadzić własne notatki i do nas przysyłać, gdzie jest informacja o zgłoszeniu ze zdjęciem, tak żeby fachowcy później mogli rozpoznać, czy to aby na pewno ten gatunek, z lokalizacją tego gatunku. No to jest dzisiaj bardzo ważny nurt, tak zwany citizen science, gdzie włącza się właśnie ludzi w taki proces badawczy. No my nie możemy być wszędzie, a każdy z nas może zaobserwować coś, co jest wyjątkowe.
wędrując po lesie czasem możemy zauważyć rzeczy takie, że sami będziemy zdziwieni, a nie bardzo będziemy wiedzieli, co z tym zrobić, jak to nazwać, tak?
Prawda? No właśnie.
I wtedy państwo będą służyli pomocą.
Tak jest.
Tak, jest okazja. A pani redaktor często bywa w lesie?
Tak.
To właśnie dla pani redaktor mamy już pierwsze zadanie i
Pani redaktor bardzo często bywa w lesie i uwielbia las.
I zapraszamy do parku
oficjalnie przekazujemy
<laughs> Dziękuję, a
przede wszystkim.
przewodniczek.
państwu obiecuję oczywiście, że pochwalę się swoimi zapiskami w tym notesie.
Zachęcamy do współpracy.
Panowie, powiedzcie zatem, Jak możemy się włączyć? Jak już, mimo że zimą las też jest piękny, też możemy go obserwować, jak możemy włączyć się w te działania, w ten cały projekt?
Cały czas.
To znaczy, najważniejsza jest chęć. Wszystkie osoby, które będą się do nas zgłaszały i będą rzeczywiście wykazywały tą chęć pójścia w teren, znalezienia tych materiałów, które nas interesują, będą otrzymywały taki przewodnik, bo to jest najważniejsze, żeby potrafiły rozpoznać, prawda, gatunki, na których nam zależy. Tam jest cała informacja o tym, gdzie należy zgłaszać ze zdjęciem, z lokalizacją, najlepiej też tej swojej obserwacji do parku. Potem już my tutaj wewnętrznie będziemy weryfikowali te zgłoszenia i wnosili je też na taką mapę inwentaryzacji poszczególnych gatunków i w ten sposób taka informacja powrotna będzie się pojawiała w parku, a osoby, które będą zgłaszały, też będą otrzymywały informację, że takie zgłoszenie zostało przyjęte, tak, że zostały włączone też do takich badań. Tu nam zależy przede wszystkim na tym, to nie są takie materiały, które chcielibyśmy wszem i wobec rozdawać. Zależy nam na tym, żeby to były osoby, tak właśnie, bo wtedy ma to sens, prawda?
Osoby, które rzeczywiście będą realizowały. Tak, oczywiście. Oczywiście, panowie, nasuwa się nam pytanie, jak te przysłowiowe chrząszcze, czyli te stworzenia, które stanowią integralną część lasu, się mają. Czy one mają się dobrze, czy są zagrożone, że konieczne było przygotowanie takiego projektu?
To jest tak jak dzisiaj z innymi owadami, tak samo jak obserwujemy z motylami czy pszczołami dziko żyjącymi. Wiele gatunków współcześnie zaczyna topnieć, jeśli chodzi o występowanie, o liczebność populacji. Oczywiście też będą gatunki, które na ociepleniu klimatu będą wygrywać i dlatego tak ogólnie można powiedzieć, że fauna krajowa raczej cierpi, ale też bardziej z powodu naszych wcześniejszych przekształceń krajobrazu. Dlatego Park Narodowy i podobne obiekty są tak ważne, żeby struktury przyrodnicze i to miejsce życia wielu organizmów utrzymać jeszcze w przestrzeni. I stąd właśnie w tym też przewodniczku są i gatunki bardziej zagrożone w kraju i gatunki pospolite, i takie, które spodziewamy się, że właśnie będą wygrywać z powodu ocieplenia klimatu, więc rozszerzać swój zasięg. Przez to też społeczeństwo będzie mogło zobaczyć różne aspekty tej entomologii. Ale ogólnie rzecz podsumowując, raczej mamy ubytek co do liczby gatunków i liczebności przede wszystkim różnych organizmów, chrząszczy niestety też.
I pamiętajmy, idziemy do lasu i wiedzmy o tym, że to wszystko, co tam zobaczymy, te wszystkie, jak panowie na początku powiedzieli, robale, to jest integralna część tego, żeby las był zawsze piękny. Dziękuję. Chrząszcz brzmi w trzcinie.